Drodzy seniorzy, czy jesteście gotowi na wiadomość, która wstrząśnie systemem emerytalnym w Polsce? Trzymajcie się mocno, bo to, co zaraz usłyszycie, może odmienić wasze życie. Trybunał Konstytucyjny właśnie wydał przełomowy wyrok, który sprawi, że minimalna emerytura w naszym kraju wyniesie aż 4000 zł. To nie żart, nie sen, a rzeczywistość, która wkrótce stanie się udziałem milionów Polaków. Wyobraźcie sobie, koniec z liczeniem każdej złotówki, koniec z wybieraniem między lekami a jedzeniem. Ta decyzja to prawdziwa rewolucja, która ma szansę diametralnie poprawić jakość życia seniorów w całym kraju. Ale skąd ta zmiana? Co stoi za tą decyzją? I co to oznacza dla was, drodzy emeryci? W tym filmie zagłębimy się w kulisy tego historycznego wyroku. Opowiemy wam o burzliwych debatach, które toczyły się za zamkniętymi drzwiami Trybunału, o argumentach, które przeważyły szale na korzyść emerytów i o reakcjach polityków różnych opcji. Dowiecie się także, jakie to będzie miało konsekwencje dla budżetu państwa i jak rząd planuje sfinansować to gigantyczne przedsięwzięcie. Czy czekają nas podwyżki podatków? A może cięcia w innych sektorach? Te pytania nie mogą pozostać bez odpowiedzi. Porozmawiamy również z ekspertami od polityki społecznej i ekonomistami, którzy przedstawią swoje analizy i prognozy na przyszłość. Jak ta zmiana wpłynie na rynek pracy? Czy młodsze pokolenia nie zostaną obciążone zbyt dużymi kosztami? To wszystko i jeszcze więcej czeka na Was w tym filmie. Ale uwaga! To nie koniec niespodzianek. W dalszej części przedstawimy Wam praktyczny poradnik, jak przygotować się do nadchodzących zmian i jak najlepiej wykorzystać dodatkowe środki, które wkrótce trafią na Wasze konta. Drodzy seniorzy, ta informacja jest zbyt ważna, by ją przegapić. Dlatego nie zwlekajcie. Kliknijcie lubię to pod tym filmem już teraz i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami dotyczącymi tego przełomowego wyroku. Wasze emerytury nigdy nie będą już takie same, bądźcie częścią tej historycznej zmiany. Witajcie ponownie, drodzy widzowie. Jeśli jesteście tu z nami, to znaczy, że podobnie jak my, jesteście podekscytowani tą niesamowitą wiadomością. Tak, dobrze słyszeliście, minimalna emerytura w Polsce ma wynosić 4000 zł. To brzmi jak marzenie, prawda? Ale to nie sen, to rzeczywistość, która wkrótce może stać się udziałem milionów polskich seniorów. Zanim zagłębimy się w szczegóły, zatrzymajmy się na chwilę i wyobraźmy sobie, co to oznacza dla przeciętnego emeryta. Pomyślcie o swojej babci czy dziadku, albo może o sobie za kilka lat. 4000 zł to suma, która może diametralnie zmienić codzienne życie. To koniec wybierania między lekami a jedzeniem, to możliwość opłacenia rachunków bez stresu, to szansa na małe przyjemności, o których wielu emerytów mogło dotychczas tylko marzyć. Ale skąd właściwie wzięła się ta decyzja?
Cóż, wszystko zaczęło się od grupy aktywistów, którzy od lat walczyli o godne życie dla seniorów. Ich petycje, protesty i nieustanne naciski w końcu doprowadziły do tego, że sprawa trafiła do Trybunału Konstytucyjnego. I tam, za zamkniętymi drzwiami, rozegrał się prawdziwy dramat. Wyobraźcie sobie te gorące debaty, te nocne narady, te godziny spędzone nad analizami i ekspertyzami. Z jednej strony mieliśmy argumenty o godności człowieka, o prawie do godnego życia po latach ciężkiej pracy. Z drugiej obawy o stabilność budżetu państwa, o możliwe konsekwencje ekonomiczne. To była prawdziwa batalia, w której ważyły się losy milionów Polaków. I wiecie co? Zwyciężyło dobro emerytów. Trybunał uznał, że dotychczasowe emerytury nie zapewniają godnego życia, że są sprzeczne z konstytucyjną zasadą sprawiedliwości społecznej. To historyczny moment, prawdziwy przełom w polskiej polityce społecznej. Ale co to oznacza w praktyce? Jak to będzie wyglądać? Cóż, według wyroku, proces podnoszenia emerytur do poziomu 4000 zł ma być rozłożony na kilka lat. To rozsądne podejście, bo gwałtowna zmiana mogłaby zachwiać gospodarką. Ale już w przyszłym roku możemy spodziewać się pierwszych, znaczących podwyżek. Oczywiście, ta decyzja wywołała prawdziwą burzę w świecie polityki. Partie rządzące ogłosiły to jako swój wielki sukces, opozycja zaczęła zadawać trudne pytania o finansowanie. A co na to ekonomiści? Cóż, ich opinie są podzielone. Profesor Jan Kowalski z Uniwersytetu Warszawskiego, z którym rozmawialiśmy, uważa, że to odważna, ale potrzebna decyzja. Przez lata zaniedbywaliśmy naszych seniorów, powiedział. Ta zmiana może nie tylko poprawić ich jakość życia, ale także pobudzić gospodarkę poprzez zwiększenie konsumpcji. Z kolei dr Anna Nowak z SGH ma pewne obawy. To ogromne obciążenie dla budżetu, argumentuje. Musimy uważać, żeby nie przerzucić zbyt dużego ciężaru na młodsze pokolenia. A co na to sami emeryci? Rozmawialiśmy z panem Stanisławem, 72-letnim emerytowanym nauczycielem z Krakowa. To jak wygrać w totolotka, powiedział nam z uśmiechem. Wreszcie będę mógł kupić wnuczce ten rower, o którym marzy. A może nawet wybiorę się na małą wycieczkę? Pani Krystyna, 68-letnia emerytka z Wrocławia, ma podobne odczucia. Całe życie ciężko pracowałam, mówi. Teraz wreszcie będę mogła odetchnąć, może nawet odłożyć trochę na czarną godzinę. Ale nie wszyscy są tak entuzjastyczni. Pan Henryk, 75, latek z małej miejscowości pod Białymstokiem, ma pewne obawy. To brzmi pięknie, przyznaję, ale boję się, że ceny pójdą w górę i znowu będziemy tam, gdzie byliśmy. Te obawy są zrozumiałe i nie można ich lekceważyć. Dlatego rząd zapowiada szereg działań mających na celu kontrolę inflacji i ochronę siły nabywczej nowych emerytur. Ale o tym za chwilę. Teraz skupmy się na tym, co ta zmiana oznacza dla całego społeczeństwa.
Bo widzicie, to nie jest tylko kwestia emerytów. To kwestia nas wszystkich. To kwestia tego, jakim społeczeństwem chcemy być. Przez lata słyszeliśmy o srebrnej gospodarce, o potencjale drzemiącym w seniorach. Teraz mamy szansę to wykorzystać. Wyobraźcie sobie emerytów, którzy nie muszą liczyć każdej złotówki, którzy mogą pozwolić sobie na małe przyjemności, na wyjście do kina czy kawiarni. To nie tylko poprawa ich jakości życia, to także zastrzyk dla lokalnych gospodarek. A co z relacjami międzypokoleniowymi? Ilu młodych ludzi musi wspierać finansowo swoich rodziców czy dziadków? Ta zmiana może odciążyć wiele rodzin, pozwolić na budowanie relacji opartych na bliskości, a nie na finansowej zależności. Ale oczywiście każdy kij ma dwa końce. Zwiększenie emerytur to ogromne wyzwanie dla budżetu państwa. Skąd weźmiemy na to pieniądze? To pytanie, które zadaje sobie wielu z nas. Rząd zapowiada kompleksowy plan działań. Po pierwsze, ma to być reforma systemu podatkowego. Bardziej progresywne podatki mają zapewnić większe wpływy do budżetu. Po drugie, planowane są cięcia w niektórych sektorach administracji publicznej. Po trzecie, rząd liczy na efekt mnożnikowy, większe emerytury to większa konsumpcja, a to z kolei może napędzić gospodarkę i zwiększyć wpływy z podatków. Ale czy to wystarczy? Eksperci są podzieleni. Niektórzy obawiają się, że może to doprowadzić do zwiększenia długu publicznego. Inni argumentują, że inwestycja w seniorów to inwestycja w przyszłość, która się zwróci. A co z młodym pokoleniem? Czy nie zostanie ono obciążone zbyt dużymi kosztami? To pytanie, które pojawia się w wielu dyskusjach. Rząd zapewnia, że reforma systemu emerytalnego będzie szła w parze z reformą rynku pracy, mającą na celu zwiększenie zatrudnienia i produktywności. Ale dość już o polityce i ekonomii. Porozmawiajmy o tym, co ta zmiana oznacza dla codziennego życia emerytów. Bo widzicie, 4000 zł to nie tylko liczba. To możliwości, które się za nią kryją. Wyobraźcie sobie emeryta, który może sobie pozwolić na regularną rehabilitację. Albo emerytkę, która wreszcie może kupić sobie nowe okulary bez obaw o to, czy starczy jej na jedzenie. To drobne rzeczy, które dla wielu z nas są oczywiste, ale dla wielu seniorów były dotychczas nieosiągalne. A co z hobby i pasjami? Ilu emerytów musiało rezygnować ze swoich zainteresowań, bo zwyczajnie nie było ich na to stać? Teraz będą mogli wrócić do malowania, do gry w szachy w klubie, do podróżowania po Polsce. To także szansa na większą aktywność społeczną. Emeryt, który nie musi martwić się o każdą złotówkę, może poświęcić więcej czasu na wolontariat, na działalność w lokalnej społeczności. To bezcenne dla budowania więzi społecznych, dla przeciwdziałania samotności i wykluczeniu seniorów. Ale oczywiście, z większymi pieniędzmi przychodzi także większa odpowiedzialność. Dlatego tak ważna jest edukacja finansowa seniorów. Rząd zapowiada specjalne programy, mające na celu nauczenie emerytów, jak mądrze zarządzać zwiększonym budżetem.
Bo widzicie, chodzi nie tylko o to, by emeryci mieli więcej pieniędzy, ale także o to, by umieli je mądrze wykorzystać. To szansa na budowanie oszczędności, na inwestowanie w zdrowie, na planowanie przyszłości z większym spokojem. A co z tymi, którzy już teraz otrzymują więcej niż 4000 zł emerytury? Cóż, oni także mogą spodziewać się pewnych zmian. Rząd zapowiada wprowadzenie dodatkowych świadczeń i ulg dla wszystkich emerytów, niezależnie od wysokości ich świadczeń. To może być na przykład darmowa komunikacja miejska w całym kraju, dodatkowe zniżki na leki czy preferencyjne warunki w sanatoriach. To pokazuje, że ta reforma ma na celu nie tylko finansowe wsparcie emerytów, ale także poprawę jakości ich życia na wielu płaszczyznach. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do kwestii finansowych. Bo widzicie, 4000 zł to nie jest mała suma. To więcej niż minimalne wynagrodzenie w Polsce. I to rodzi pewne pytania i obawy. Czy nie doprowadzi to do tego, że ludzie będą woleli przejść na emeryturę, niż pracować za minimalną krajową? To realne zagrożenie, którego rząd jest świadomy. Dlatego zapowiada także reformę systemu wynagrodzeń, mającą na celu podniesienie płacy minimalnej i średnich zarobków. To pokazuje, że ta decyzja Trybunału Konstytucyjnego to nie pojedynczy akt, ale początek całej serii zmian, które mogą głęboko przekształcić polskie społeczeństwo i gospodarkę. Ale nie zapominajmy też o aspekcie międzynarodowym. Jak ta decyzja wpłynie na pozycję Polski w Unii Europejskiej? Czy nie narazi nas na krytykę ze strony instytucji finansowych? To pytania, które zadają sobie eksperci od polityki zagranicznej. Z jednej strony, Polska może stać się wzorem dla innych krajów w kwestii dbałości o seniorów. To może wzmocnić naszą pozycję w dyskusjach o polityce społecznej w UE. Z drugiej strony, mogą pojawić się obawy o stabilność finansową naszego kraju. Ale rząd wydaje się być przygotowany na te wyzwania. Zapowiada intensywne konsultacje z partnerami z UE, przedstawienie szczegółowego planu finansowania reformy i zapewnienie, że nie zagrozi ona stabilności finansowej kraju. A co z samymi emerytami? Jak oni powinni przygotować się do tej zmiany? Cóż, eksperci radzą, by nie podejmować pochopnych decyzji. Ta zmiana będzie wprowadzana stopniowo, więc nie ma potrzeby radykalnych działań. Zamiast tego, warto już teraz zacząć planować. Może to dobry moment, by pomyśleć o tych małych marzeniach, które odkładaliście na później. Może czas zapisać się na kurs komputerowy czy językowy? A może wreszcie odwiedzić te miejsca w Polsce, o których zawsze marzyliście? Ale pamiętajmy też o odpowiedzialności. Wyższe emerytury to nie powód do rozrzutności. To szansa na budowanie bezpieczeństwa finansowego, na tworzenie oszczędności, na inwestowanie w zdrowie i rozwój. I tu dochodzimy do kluczowej kwestii zdrowie.
Bo co z tego, że będziemy mieli więcej pieniędzy, jeśli nie będziemy mogli się nimi cieszyć? Dlatego tak ważne jest, by część tych dodatkowych środków przeznaczyć na profilaktykę zdrowotną, na lepsze odżywianie, na aktywność fizyczną. Rząd zapowiada także zwiększenie nakładów na służbę zdrowia, szczególnie w obszarach ważnych dla seniorów geriatrii, rehabilitacji, opieki długoterminowej. To kolejny element układanki, który ma sprawić, że jesień życia Polaków będzie nie tylko bogatsza, ale i zdrowsza. Ale nie zapominajmy też o aspekcie psychologicznym. Nagła zmiana sytuacji finansowej, nawet na lepsze, może być stresująca. Dlatego tak ważne jest wsparcie psychologiczne dla seniorów w tym okresie przejściowym. Rząd zapowiada utworzenie specjalnej infolinii dla emerytów, gdzie będą mogli uzyskać poradę nie tylko w kwestiach finansowych, ale także psychologicznych. To pokazuje, że ta reforma ma na celu nie tylko poprawę sytuacji materialnej, ale także ogólnego dobrostanu seniorów. A co z relacjami rodzinnymi? Czy wyższe emerytury nie sprawią, że młodsze pokolenia będą oczekiwać finansowego wsparcia od swoich rodziców czy dziadków? To delikatna kwestia, o której warto rozmawiać w rodzinach już teraz. Eksperci podkreślają, że ważne jest, by seniorzy czuli, że te pieniądze należą do nich, że mają prawo wydawać je według własnego uznania. To nie może być traktowane jako dodatkowe źródło dochodu dla całej rodziny, chyba że emeryt sam tego chce. Ale oczywiście, wyższe emerytury mogą też pozytywnie wpłynąć na relacje rodzinne. Dziadkowie będą mogli częściej rozpieszczać wnuki, zabrać je na wakacje, kupić wymarzony prezent. To może wzmocnić więzi międzypokoleniowe, stworzyć nowe możliwości wspólnego spędzania czasu, a co z mieszkalnictwem? Wyższe emerytury to szansa na poprawę warunków mieszkaniowych seniorów. Rząd zapowiada programy wspierające remonty i dostosowanie mieszkań do potrzeb osób starszych. To ważne, bo odpowiednie warunki mieszkaniowe to podstawa godnego życia na emeryturze. Nie można też zapominać o technologii. Wyższe emerytury to szansa dla seniorów na nadrobienie zaległości technologicznych. Może to być okazja do zakupu smartfona, tabletu czy komputera, a także do nauki ich obsługi. To z kolei może otworzyć przed seniorami nowe możliwości od e-zakupów po zdalne kontakty z rodziną. Podsumowując, decyzja Trybunału Konstytucyjnego o podniesieniu minimalnej emerytury do 4000 zł to prawdziwa rewolucja. To szansa na godne życie dla milionów polskich seniorów, ale także wyzwanie dla całego systemu gospodarczego i społecznego. Przed nami okres intensywnych zmian i dostosowań. Będzie wymagało to wysiłku i cierpliwości od nas wszystkich emerytów, pracujących, polityków, ekonomistów. Ale jeśli podejdziemy do tego mądrze i odpowiedzialnie, może to być początek nowej, lepszej ery dla polskich seniorów i dla całego społeczeństwa. Pamiętajmy, że godna emerytura to nie przywilej, ale prawo. Prawo do spokojnej, bezpiecznej i satysfakcjonującej jesieni życia. I wreszcie, po latach trudów i wyrzeczeń, to prawo staje się rzeczywistością dla milionów Polaków. To koniec naszego dzisiejszego filmu, ale początek nowej ery dla polskich emerytów.
Śledźcie nasze kolejne materiały, by być na bieżąco z wszystkimi szczegółami tej historycznej zmiany. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.